Dobra, 16 lipca 2011 roku. Islandia. Cały czas w okolicach, czy może już tak nie do końca, oddalamy się od wulkanu Hekla. No i teraz idziemy wzdłuż rzeki Raga. Jesteśmy, no jak widać, po stronie gór, bo po drugiej stronie rzeki jest zupełna, jest dolina, jak stół. No ale niestety wybraliśmy tą stronę i tą idziemy. No i tak właśnie wygląda pochód wzdłuż rzeki Ragi. To są takie skały. Mamuciki właśnie chodzą. To, co pode mną tak się ugina, to jest właśnie popiół wulkaniczny. No i w ogóle celem naszym jest dojście do mostu na rzece, żeby przejść do doliny. Do doliny, tam już jest, znaczy nie doliny, co jak szanie, no taki po prostu płaski teren, nie taki górzysty jak tutaj. No ale jak już wcześniej powiedziałem, wybraliśmy tę stronę i tak to wygląda. No powiem, że zejścia są bardzo niebezpieczne. Z tego względu nie, że strome, ale te kamienie się cały czas usuwają. O, to jest właśnie dół. I tu będziemy pod górę podchodzić. Co jest? Ciebie filmować? To dawaj. Dawaj, tu możesz napierdalać, nie spadniesz. To są te skały właśnie. Jakiś taki strumyk, to jest takie źródełko płynie, ono wpływa do rzeki Ragi. No i to jest taka właśnie, taka gra, nie wiem jak to nazwać, nie? O, skały takie. No dawaj, dawaj. To kolega, o kurwa, już bym leciał. Już bym leciał. I się suwam, ale jest git. Dobra, schodzimy dalej na dół. A, tutaj filmować i iść to trochę jak w poprzednim razem, jak byłem w Tatrach. Jest ryzyko, ale poświęcam się, kurwa. O. Tak to wygląda. Jesteśmy teraz na samym dole. Tutaj prawdopodobnie, nie wiem, może i lawa spływa czasem, jak jest taka awantura.
Chyba jak śnieg topnieje, woda płynie.
No teraz tak, ale no nie mam pojęcia, jestem amatorem pod tym względem, więc tylko mogę mówić to, co widzę, nie?
Działa to.
A z punktu naukowego to nie wiem, jak to wygląda. Ale dosłownie jak Wietnam. Pięknie, pięknie, wszelkie emocje jak jasna cholera. Nic nie da takiej adrenaliny jak właśnie takie coś. No i tu będziemy podchodzić pod górę. O, może tak dam. Co? To tutaj o, pod ten. Tak to widzę. Jeszcze wzdłuż rzeki można iść.
Podejdziemy, podejdziemy, podejdziemy. No i podejście. Tak, tak, tak. O kurwa, ale filmuję ambitnie. Nie przestaję. O, tu w oddali jest właśnie rzeka Raga. Płynie sobie. A my zbliżamy, będziemy szli do źródła, nie? Jak tam?
Dobrze. Dajemy do góry. Dajemy, dajemy.
Jest godzina po 8 rano. No dzisiaj wyjątkowo wcześnie wstaliśmy, ale z tego względu, że wiało jak jasna cholera. Bo spaliśmy na górze. Nie na dużej wysokości, ale na górze. I wiało, naprawdę mocno wiało.
Mało namiotu nie porwało.
Właśnie, w nocy słabo się spało. Ale nie takie świat dramaty zna, nie takie imprezy człowiek kładł. Dobra, to na razie, no może jeszcze kawałek podejścia. O, tak. Jeszcze tak, zobaczcie, jak dostał plecak. No nie jest ciężko, proszę państwa, nie jest. Ale to jest właśnie Islandia, teren wymagający. Dzikość, chłód, smród. No ubóstwo może nie, ale sama radość. No dobra, to pozdrówka.
No, pozdrowienia dla wszystkich. Zapraszamy na Islandię.
Znowu Islandia, wzdłuż rzeki Ragi.
Właśnie.
Ale tym razem idziemy razem z kolegą Tomkiem i ze scyzorykiem zarżnąć dwa dzikie barany. Chyba są tutaj, tak? Widać je? Idziemy je zabić z tego względu, że skończyło się żarcie. Sytuacja jest dosyć nieciekawa, ale mięso samo się podkłada pod nóż.
Ej.
Jest nóż przygotowany? Dobrze. Właśnie. Taki mały scyzoryk, ale myślę, że damy radę. Barany są w pobliżu i nie mają za bardzo pola ucieczki. Zoomik. Są, są. To są... Czekaj. Ostrość. O, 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 o. Dobra. Me. Chodźcie mięso! Niestety, trzeba sobie jakoś radzić. Prawa natury są nieubłagane. Już go! Ale spieprzył. Dobra. <laughs> Stoją dzikie. I uciekają. No chodźcie! Nie. Polowanie nieudane. No, a tutaj widok.
Nie wiem, czy takim scyzorykiem coś by się dało zrobić, ale jednak to zawsze jakieś zabezpieczenie. Kiedy skończy się jedzenie, baranki biegają tutaj dziko, nic im nie będzie, jest ich bardzo dużo. Przyroda to wszystko reguluje. Tam kolega w tle. A to ta niby australijska góra. No ja ją tak nazwałem, bo bardzo przypomina kształtem, nie? Strumyk. Sobie płynie. Poszły na górę? Siedzą. Jeszcze może je złapię. Gdzie one?
Jednego widać.
Aha, a to już tam. No to jest taka wysoka góra.
Nie ma obiadu dzisiaj.
Proszę?
Nie ma obiadu.
No nie ma, nie ma.
Idziemy może na jakieś ryby.
Proszę?
Na jakieś ryby.
To już nie ma wędek. No dobra, to teraz znowu wracamy po plecaki. Polowanie nieudane, jak już wspomniałem. I skierujemy się rzeką na północ, a później odbijamy na wschód, na trasę w 220 czy coś w tym stylu. I podążamy potem ze wschodu na południe w stronę lodowca. Takiego małego, nie największego na wyspie. Do większych nie dostaniemy. To pozdrawiam jak na razie.